Ani sam to nie ma wysieczone, a nie ma nic porobione. Siwy pieruny, szczypią te pieruny. Nie, no tak to będzie, tak to będzie musiało być, no. No. Chropsko. Nie, tego. Już tyś to dzwoni. Już to. Farorz. No szczęść Boże, księże proboszczu.
Cześć, kościelny.
Kawyście to są. Jako w Niemcach. W Niemcach? Ale w których Niemcach? Tu, w N R D czy w N R D F nie każeście są. Ja. Ale tu czemuście nic nie powiedzieli. O, no ja wiem, no ja wiem, ludzie już malują. Ja jeszcze no muszę iść do hurtowni po farba. I no, farorzyczku, trzeba słowem powiedzieć po tym na ambonie. Że to jednak to nie ma tak, bo tu jest wszystko, wiecie jak robione.
A jak tam się nowy wikary sprawuje, co?
Nie, no wikary w porządku.
A?
Tak jak się zgodą. Ani fenika, ani ojrocenta, ani grosza nie dostanie. Znaczy nie, że nie dostanie, nie, no ja mu nie dową, nie, no tak jak się zgodą, żadnych pieniędzy im nie dową, żadnych. Zresztą to jest księdza szkoła, także...
Haha, wiadomo, moja szkoła. A poza tym wszystko gro, ja?
Ja, ja.
Dobra. Z Panem Bogiem.